Dzień dobry, czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na kanale. I dzisiaj, moi drodzy, obejrzymy sobie krótkometrażowy film, krótkometrażową animację, przedstawienie historii. Nie mam bladego pojęcia, o czym ona jest, wiem tylko, że jest takim uzupełnieniem, naturalną kontynuacją tego, co widzieliśmy w przypadku Invitationala na samym początku, gdy dostaliśmy tą całą animację ze stadionem i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo jestem ciekaw, co zobaczymy. Wybaczcie troszkę za gorsze światło, ale jestem w hotelu, w którym nie ma górnego światła, są tylko takie rzeczy. Także, moi drodzy, nie przedłużam. Jestem podekscytowany. Te historie między operatorami zaczynają być bardzo, bardzo ciekawe. Łapka w górę. No i co? I oglądamy. Start.
For the first time ever, the Rainbow Tournament of Champions was held in Greece. The most elite operators from around the world came together to test themselves and push each other past their limits.
Turniej Mistrzów w Grecji. Okej. Czyli mamy
Surrounded by supporters, peers, and rivals alike, they came to fight.
takie przypomnienie tego, co było w zasadzie
They came to win.
na samym początku wcześniej.
And after rounds of grueling competition, only two teams remained, culminating in a thrilling finale absolutely no one could have predicted.
Okej. Dwie drużyny. Na razie powtórki. No, Siege Universe. Okej.
Oh, so is this going to be on the Fernsehen? The television?
Internal use only.
Gustave Kateb, GIGN, National Gendarmerie Intervention Group.
G'day.
Nightblade, Special Air Service.
Seamus Cowden, Sanitation.
I suppose the crowd surprised me the most.
Czemu ona miała... Nie, nieważne. Chciałem się zapytać, czemu była taka biała na twarzy.
I was not expecting the sheer
<laughs> Ale ona ma taką maskę.
Operators, prepare for the final round.
Ale zajebiste. Mozzie, to co powiedział Mozzie, widać, że jest takim
Defenders, to the map.
Tell me what 30 seconds means.
30 seconds means 30 seconds in and out.
australijskim po prostu gościem, który ma wszystko w dupie.
You go in hard and fast. No hesitation.
It means being fully committed.
Operators, this is match point.
Ale genialne.
Attackers, prepare for insertion.
Jak mi się podobają takie historie. Deweloperzy już powiedzieli, że w szóstym roku ma być tego zdecydowanie więcej. Okej, czyli tu jest w zasadzie pokazana ostatnia runda. Mamy Doka, mamy Blitza, mamy Moziego. Okej, Mozzie dostał.
Well, obviously, the key is to work together. We are a team, and we have to work as a team, just as we do in the field. No one wins alone.
Okej, Doc go uleczył. Hibanka rzuca flesza.
3 defenders remaining.
Okej, zostało trzech obrońców. Mira się ostrzelił. Chłopie! Z shotgunem na taką odległość! No Sledge chyba chory.
I should have seen it coming.
I mean, I should have seen it coming.
A Mira jest ładna. No dobra, atakujący przechodzą. Caveira się <laughs> chyba wkurzyła odrobinę. Ci, co za pozycję robią, Matko Boska.
Hey, Cav.
Wow! Ale dostała w łeb.
Grace?
A, nie wiem, czy pamiętacie, ale Dokkaebi właśnie z tym operatorem miała kiedyś na pieńku w jednym z czymś takim.
There is no next time, seu corno. There was now, and we fucked it up.
You need to relax.
It must have been upsetting.
No one remembers who comes in second.
No to prawda.
Three attackers remaining.
No dobra, 3 do 1.
Copy that. Watch your six. Pulse is on a tear and he's
Puls jest? Mike chyba dostał. Dobra. Podkładają rozbrajacz. Hibana cała spocona.
Put down that gun.
Jest puls!
Jack?
<laughs> Ale kurde, strasznie mi się to podoba.
Sorry, baby.
Attackers win.
<laughs> Aż ciary, nie? Dokkaebi, Sledge. No autentycznie mam ciarki. Świetnie to zrobili. Thatcher, Sledge, Doc. No i ten młot, który jest trofeum w Six Invitationalu. W tych Mistrzostwach Świata, które mogliśmy oglądać w zeszłym tygodniu. Ławka rezerwowych. Mira załamana. Caveira tak samo. No ale Mira pociesza Caveira, prawda? Caveira wygląda ładniej. Generalnie wszyscy operatorzy wyglądają ładniej na tych filmach niż w grze.
You wish you could do it over.
There is always next year.
Really? Next year?
Absolutely. I will be here.
Okej, czyli przekaz podprogowy. W przyszłym sezonie, <laughs> w przyszłym roku również będzie Six Invitational. Także moi drodzy, nie wiem jak wam, ale <laughs> mnie się bardzo podobają pod tym względem te ostatnie rzeczy, które są wprowadzane do Rainbow Six Siege. I też wiemy, że na ostatnim panelu wspominano o tym, że mają postawić na wszelkiego rodzaju połączenia między operatorami, tworzyć między nimi takie historie. Kiedyś, nie wiem, czy to w zeszłym roku było, czy w przypadku premiery któregoś z sezonów, przecież zrobili świetny film na temat Thatchera, gdzie ten Thatcher okładał jakichś zbirów na jednej z łódek, no bo Thatcher jest chyba z tego, co kojarzę, rybakiem. I także wydaje mi się, że w przypadku na przykład takich eventów jak Six Invitational, zrobienie czegoś takiego, pokazanie tego całego stadionu, w ogóle animację, sposób, w jaki no, Caveira dostaje kulkę w łeb, na przykład, nie? Albo nadanie faktycznie jakiejś takiej historii i osobowości tym operatorom, tym postaciom. <laughs> No, najbardziej mnie rozbawiło to, jak Doc zaczął mówić tym francuskim akcentem, <laughs> a potem się Mozzie wpierdziela. Dzień dobry, nie? I to wszystko. Caveira, bardzo ambitna. Mira, że mogła to przewidzieć jako inżynier, bo też znamy jej background, też znamy jej historię. Wydaje mi się, że jeśli pójdą jeszcze bardziej w tą stronę, w stronę rozwoju całego tego rainbowowego lore, to naprawdę to może być coś mega, mega fajnego i aż mi się marzy, żeby stworzył ktokolwiek, jakiś twórca internetowy, nawet zagraniczny albo Ubisoft, taką serię jak Battlefield Friends. Nie wiem, czy pamiętacie Battlefield Friends, Rainbow Six Friends. Takie krótkie odcinki, 10-minutowe na temat historii jakiegoś operatora albo jakiejś historii w ogóle związanej z tymi operatorami. Bardzo fajnie się to ogląda. Chciałbym kiedyś zobaczyć, kurczę, nawet jakiś taki pełnometrażowy film zrobiony przez Ubisoft, bo widać, że zostały w te filmy, zarówno w pierwszy film, jak i w ten, naprawdę włożone dużo, dużo pracy, no. Dużo pracy. Ogląda się to fajnie. Dajcie mi znać w ogóle, co się wam najbardziej spodobało. No i moi drodzy, wszystkiego dobrego w życiu. <laughs> Widzimy się w następnych materiałach. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.